Zapraszam do Akademii Matematyki Piotra Ciupaka. Link w opisie.
Wyniki sprawdzianu z matematyki są przedstawione na poniższym diagramie. Średnia ocen uzyskanych przez uczniów z tego sprawdzianu jest równa. Musimy policzyć średnią ocen. No to jak to policzyć? Sumujemy wartości ocen i dzielimy przez liczbę uczniów. Czyli jedna osoba dostała jedynkę. Czyli mamy jeden razy jeden. Dodać. Mamy pięć osób, dostało dwójkę, czyli pięć razy dwa. Dodać. siedem osób dostało trójkę, czyli siedem razy trzy. Dodać. osiem osób dostało czwórkę. Dodać. trzy osoby dostały piątkę. Dodać. Dwie osoby dostały szóstkę. To wszystko dzielimy przez liczbę osób, czyli mamy tych osób jeden plus pięć sześć, plus siedem to jest trzynaście, plus osiem dwadzieścia jeden, dwadzieścia cztery i mamy tutaj dwadzieścia sześć. Podzielić przez dwadzieścia sześć. Co nam wychodzi? jeden razy jeden to jest jeden, plus dziesięć, plus dwadzieścia jeden, plus trzydzieści dwa, plus piętnaście, plus dwanaście. Podzielić na liczbę osób, czyli na dwadzieścia sześć. Mamy zatem jeden plus dziesięć, jedenaście, plus dwadzieścia jeden to jest trzydzieści dwa, plus trzydzieści dwa, sześćdziesiąt cztery, siedemdziesiąt cztery, siedemdziesiąt dziewięć, osiemdziesiąt jeden, dziewięćdziesiąt jeden dwudziestych szóstych. dziewięćdziesiąt jeden dwudziestych szóstych. Policzmy to na kalkulatorze. dziewięćdziesiąt jeden przez dwadzieścia sześć to jest trzy i pół. Czyli odpowiedź C.